Siema, witam was w pierwszym odcinku War Z. Tak, jesteśmy w wybieraniu survivorów. Wybierzemy sobie, niech będzie shit kolekcjoner. Bardzo shit kolekcjoner. No. Tak. Serwer browser. I tak, zobaczymy zaraz, co się stanie, jaki serwer wybierzemy razem. No, ruszę się. Szybciej, szybciej. O. Okej, oj, wszędzie ping trochę. Zawodzie. Zawody wszędzie ping. O, niech będę w... Tu. Mało osób, ale tu jest mniejszy ping. Dobra, to tu nie idziemy. Będą zombiaki. Będą zombiaki. Mm. Wow. No ładuj się. Ta gra to M M O, w której się ucieka przed zombiakami, by cię nie zjadły, ale też się ucieka przed innymi graczami, by cię nie zabili i nie ukradli wszystkiego, co zdobyłeś przez wiele godzin szukania. Więc lepiej uważaj i nie. Jak sobie kupisz tą grę, to nie lataj na pałę przez wszystkie wielkie miasta, żeby szukać ekwipunku. Chociaż nie wiecie, o co jeszcze w tym chodzi. Zaraz wam o to pokażę. No, dobra. Jeszcze takie sprawy informacyjne. Xejci kupuje sobie tą grę za niedługo i będzie nagrywał wraz ze mną. Tak jak większość tych gier. Robsona nie zobaczycie na razie w War Z, bo mu się ta gra nie podoba. Po drugie ma słaby komputer, ma kupić sobie nowy. Jak kupi sobie nowy komputer, to go tam piszcie, to może coś nagra. Chła, chła, chła. Chła, chła, chła. Dobra. Zaraz się to załaduje. I tak, mam, na, mam nadzieję, że mnie nie zabiją szybciej niż dwadzieścia minut, żeby ten odcinek chociaż trochę tam potrwał. Tak. Wiem, że to jest super i trochę cicho teraz przez trzy sekundy było, ale musiałem wymyślić, co by powiedzieć. Wiem. O. Jej. I tak, to jest nasz pan shit kolekcjoner. Ma fajny wąsik. Jest dzień, z czego się bardzo, ale to bardzo cieszę. Hmm. Dobra, pójdziemy sobie w tamtą stronę. Oj, widzicie, jak mam mało F P S-ów.
Ale gram na ultra w tych wszystkich, więc to pewnie dlatego. Ale i tak dobrze ta gra chodzi. Nawet gdy ma tak mało F P S-ów. Wiem, mówię cicho, ale nie będę się darł. Bo mi się nie chce drzeć już teraz. Ło, ho, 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 ho. Cicho mnie pewnie słychać bardzo. <clears throat> Bardzo. Dobra, lecimy na górę. Albo nie, na górę. Albo i nie, bo są bugi czanków. Schodzimy po górze i nagle dup. I mamy... You are dead. Dobra. Popatrzcie sobie, tu mamy nasz ekwipunek, w którym nic a nic nie ma. Tu jest lista graczy, których jest teraz siedemnaście. Ten ktoś z gwiazdką kupił sobie premium, które kosztuje cztery razy drożej niż normalna wersja, którą ja kupiłem. I prawie nic dodatkowego nie dodaje. A, piosenka, boję się. Dobra. Tutaj. Mm. Piosenka. Znaczy, tfu, efekty. Bo to piosenka nie jest, tylko było takie... Nie wiem, czy to słyszycie, ale to było takie boom. Boom. I boom. O, jeziorko. Było zbugowany rendering. Zbugowany rendering. Pierwszy raz mi się przydarza. Nie, to nie jest zbugowane. A tu co to jest? To myślałem, że to... Eee, to takie. Pójdziemy sobie tutaj. Pewnie mnie od razu ktoś zabije, ale pójdziemy sobie tutaj, bo, bo jak jesteśmy blisko, to trzeba by pójść. Albo mnie zombiak, albo jakiś człowiek mnie zabije. Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Ho, ho, ho. Nikogo nie widzę. Tak. O, tak jest celownik, tak nie ma. Dziwne. Kurczę, piosen- efekty, nie wkurzajcie mnie. Tu coś może być, ale może być też zombiak, który jest bardzo zły i będzie krwiożerczo mnie gonił. Ale to będzie fajne, gdy mnie zobaczycie i mnie krwiożerczy zombiak będzie gonił i gonił, gonił, to wtedy zobaczycie, jakie to straszne. Gdy cię krwiożerczy zombiak goni, goni. <gasps> Już biegnie. Ło. Mhm. No to by było na tyle. Już lecą. Kurde, zakoch... Tu bez młotka to, to... Tak mi potrzebuję tak bardzo młotek, że...
Ha. No, z jednym zombiakiem to jeszcze. Ale i kurczę. Haha, zbloczyli się. Kurde, dziesięć zombiaków. No, już mam połowę życia. W lewym dolnym rogu widzicie ludek, mojego ludka i ile masz zdrowia. Jej, no. I tak ta rozgrywka wygląda, gdy nie ma się kompletnie nic. A jak ma się więcej niż kompletnie nic, to już trochę się lepiej gra. Tak, właśnie. No, blin. A to słońce takie. W ogóle gdzieś czytałem, że tam słyszałem, no nie wiem, że to chyba uroka na live'ie, że to jest sfotografowane chmury są. Możliwe, nie wiem. Nie wiem, nie wiem. Jej. Potrzebuję młotek albo coś w ogóle, co, czym mógłbym bić. Pistolet by mnie nie zadowolił, bo pistoletem to, to... Chociaż raz ci szczeli zombiaka i pada, ale to jest marnowanie tak bardzo naboi jeszcze. Słychać. Wszystko na dalekiej strzały naboi bardzo z daleka słychać. Przyjdzie ktoś i nas bum bum i padamy. Tu z jednego hita można kogoś zabić, gdy mu się dobrze trafi. Jakiś łepek. Nie wiem, czy, jak, czy dużo cheatów już ludzie używają. Tfu. Czy są jakieś cheaty, które są dobre? Czy działają? Gdzie my to w ogóle teraz idziemy? Nie, chodźmy do tego Schrute Farm. A. Dobra. Nie wiem, jak będzie słychać to moje mruczenie. Dobra. Um, idziemy do tego daleko. Tam. Nie chcę się kłaść. Nie lubię się kłaść. Można się kłaść, można kucać, można kłaść, można kucać. Można kła- kłaść się. Schrute Farm znowu będzie z dwadzieścia zombiaków. Znowu mnie zaczną gonić. I to będzie po sprawie. Tak, będzie po sprawie. Będzie biedno. Jakby chociaż tam młotek był i by mógł wziąć i zacząć bić. Bić te cholerne zombiaki. Dobra, jak... Tam chyba kogoś widziałem.
Cóż to jest? O, jakaś tekstura gałęzia. Myślałem, że to jakiś wiszący człowiek jest. Człowiek, ludź. Znowu będzie dwudziestu zombiaków. Od... Biegnę sobie wesoło, zobaczę jednego zombiaka. O, drzewo zniknęło. Tak? Czy mi się wydaje? Nie wiem. Dobra. Idziemy sobie bardzo fajnie. Wow. Już powinniśmy być. Cóż. Wow. <laughs> Już mnie ciarki przychodzą. Dobra, ta gra jest... No! Drzewo. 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 Nie troluj mnie ty tutaj. Dobra, jesteśmy przy Śruty Farm. To nasza jedyna szansa na przeżycie. Wyobraźcie to sobie. Nie macie nic. A chcecie przeżyć. To gdzie będziecie szli? Gdzieś... Hmm. Tu jest dwóch zombiaków. Tu jest pan trzeci zombiak, który chyba do mnie idzie. A nie. Coś tam buguje. Nie wie, jak się dostać do mnie chyba. Ale tutaj przyjdziemy. O, dużo. I to jak? Co one tak się patrzą na... To by widział, że to jakiś zombiak. Wygląda jak normalna kobieta. Może udaje, że jest zombiakiem. I nikt nie wie, że to naprawdę nie jest zombiak. To jakiś gościu, nie wiem, coś... Kurde, kopie skarby. O. Wstał. Dobra. Jak to się mówiło, raz kozie śmierć. Raz surwiorowi śmierć. To mnie bije! Bo mnie... Dobra. Dobra. Już mogę się w tej chwili żegnać, bo gonią mocno. Tak na tylu zdrowie to nawet nie ma sensu, więc niech mnie już czapną. Niech mnie czapnie. O.
No dobrze. Tak by wyglądała let's granie. Ten, załatwię sobie kilka itemów może od kolegi, który nie jest związany z naszym kanałem. No i z, mm, jakiś młotek może wyczasnę. I tak, na razie to tyle w tym odcinku. Wiem, że strasznie krótki ten odcinek był. Jeszcze pokażę wam kilka rzeczy, które, bo to jest na razie beta, chyba, tak mi się wydaje. Nie wiem dokładnie, ale to chyba beta jest. Więc zobaczymy zaraz. Gdzie tu mam kilka postaci. Gdzie now, tworzymy nową postać, to możemy hardcore mode, czyli że jak umrze, to znika pewnie, chyba nie tak. Nie zmieniam się. Tu mam jakieś zablokowa-, zablokowane postacie, nie wiem jak je odblokować. Na razie mogę takiego gostka tutaj pozmieniać. No jak się go skrejtuje, a czyli musi być, nie wiem. Mm. No niech będzie tak. Endercop. Endercop. Dobra, i tak widzicie, możemy sobie. Tak, tu mamy marketplace, co możemy kupić za... O, jakiś mam... Eee, mam G C trzysta. O, to może sobie coś kupimy. Przed następnym wyprawą. Jakieś z lornetki, to jakieś medyczne rzeczy, jedzenie to nie. Tylko tu jakoś, nie wiem, jakiś najtańszy coś do bicia. Typu jakiś kill baseballowy. Nie, latarką nie, bo ona jest zła. I o, co naboi. Dobra. To w następnym odcinku, no nie wiedziałem, że już dostałem jakiś punkt kietu, a mi się mm, buguje się jeszcze. To więc zaraz sobie, o. Tutaj mam jakieś klany. Nie mamy leaderboards. Friendsów te, też nie mamy. Nefsy też nie mamy. Żeby zbudować klan, trzeba mieć jedno, chociaż jedną postać z dwudziestoma godzinami przegranymi. A ja mam najwięcej to mam godzinę trzy minut, nie, godzinę czternaście minut. Panem The Shit. A co tu jeszcze możemy zrobić? O, inwentory właśnie. Jak stworzymy nowego gościa, to mamy inwentory. Ale jak już padnie chociaż raz, to już tracimy. Na początku mamy latarkę, jakieś picie, kolę, która zamiast Coca-Cola nazywa się soda, jakiś granola bar i bandaże, których powinno być cztery, ale jest tylko jeden.
I plasterków pe- tutaj jest narysowane jest dwadzieścia, ale też jest i to jest tylko jest. I tak możemy sobie tu coś włożyć i później wyciągnąć. Ale to żeby tam włożyć, jak się już zacznie grać, to trzeba być blisko post office. Tak. Dobrze, to by było na tyle. Po- pokazałem wam tutaj trochę rzeczy. Więc hej ho i czołem. Cześć i czołem, jak to mówiła znana z Opium w rosole Genowefa. Tak.